Każdy, kto ma jacht żaglowy lub motorowy, kto pływa na starych oldtimerach albo na wielkich żaglowcach, musiał tu być. Przez 3 weekendowe dni Szczecin już po raz 61. obchodził Święto Morza. Pierwsze oldtimery przypłynęły już we czwartek. W piątek rano pojawił się Dar Młodzieży. Najpiękniejsza polska fregata. Jej uroda doceniona jest na całym świecie. W 1986 roku podczas operacji Żagiel Dar Młodzieży uznano za najpiękniejszy żaglowiec regat. W tym roku skończy 26 lat.
Zostaliśmy zaproszeni, żeby uświetnić wasze obchody Dni Morza, znaczy wasze, to są nasze, bo to przecież Szczecin to jest nasze miasto i my się czujemy tutaj bardzo związani.
Żaglowiec witał prezydent Szczecina oraz przedstawiciele Biura do Spraw Morskich.
Impreza zaczyna się dziś po południu, więc jest jeszcze szansa na lepszą pogodę, ale myślę, że mimo pogody Szczecinianie pojawią się i na Łasztowni, i na Wałach Chrobrego, bo impreza rzeczywiście będzie przednia, są już pierwsze jednostki, w ciągu dnia dopłyną następne. No i czeka nas świetna zabawa.
Zaraz za Darem Młodzieży cumował rosyjski żaglowiec Kruzensztern, drugi co do wielkości szkoleniowy żaglowiec świata. Może zabrać na pokład do 260 osób załogi.
Jesteśmy zadowoleni. My przyszli znów do Polski. My mieszkamy w Kaliningradzie i no, to jaki taki dom dla nas też, jak w Kaliningradzie my teraz.
Po drugiej stronie przy łasztowni cumowały prawdziwe oldtimery. Według definicji angielskiej są to jednostki wybudowane przed 1950 rokiem, które pracowały na morzu. Są wśród nich kutry, holowniki, barki oraz najstarszy lodołamacz polski, Kuna. Można było je zwiedzać i ruszyć na krótki rejs po porcie. Przy każdym jachcie dyżur pełnił oficer łącznikowy. Niektórzy wolontariusze przyjechali tu z innych miast.
Jesteśmy z Białegostoku, z jednego liceum.
Szczecin jest bardzo fajnym miastem, nie tylko jako morskie i ogólnie. Stwierdziliśmy, że Szczecinianie nie doceniają samego miasta jako miasta, bo na to trzeba też zwrócić uwagę, ale Szczecin jest świetny.
W sobotę o 14:00 Szczecińskie Dni Morza oficjalnie otwarto. Scenę całkowicie opanowali piraci. Na scenie szantowej przez cały weekend tradycyjnie grano morskie pieśni. Wystąpili szantymeni z całej Polski. Na scenie dziecięcej gry i zabawy dla najmłodszych prowadziło pogotowie teatralne. W tym roku jednym z najmodniejszych przebojów lata ma być wracająca po latach Papaja Urszuli Dudziak. Nie mogło tej muzyki zabraknąć w Szczecinie.
Przy scenie dziecięcej rozstawiono namioty, gdzie prezentowały się szkoły. Każde stoisko to inny port. Była nauka gry na afrykańskich bębenkach, układanie wielkich puzli z godłem Szczecina, a także morskie potrawy. Starania uczniów i nauczycieli były oceniane. W niedzielę jury pod przewodnictwem prezydent Elżbiety Masojć rozdało nagrody. Główną wygraną było 3000 zł. Otrzymała ją szkoła podstawowa nr 63 imienia Związku Zawodowego Marynarzy i Portowców.
Przygotowaliśmy stoisko Szczecin Portem Świata, bo takie dostaliśmy, taki mieliśmy pomysł na zaprezentowanie się. Sądzimy, że Szczecin jest chyba najpiękniejszym portem świata i chcemy promować nasze miasto.
Szkoły i przedszkola mogły także zaprezentować się podczas parady morskiej. Korowód kolorowych morskich stworów ruszył ulicami Wałów Chrobrego, poprzedzany gorącymi rytmami samby w wykonaniu szczecińskiego zespołu perkusyjnego Sambal. Były koniki morskie. Powiedz mi, kim ty jesteś?
Neptunem.
Jestem glonem. Powiedzmy, że nimfami morskimi.
A także zdobywcy mórz i oceanów.
No, dla Szczecina to jest bardzo dużo takie imprezy. Prezentuje się Szczecin. No i przede wszystkim na świat powinno być więcej pokazane, na całą Polskę.
Na specjalnie na tę okazję przygotowanej plaży powstał dwumetrowy pomnik Sediny. Ale nie tylko artyści mogli rzeźbić. Dla najmłodszych przygotowano wielką piaskownicę.
Tu będzie dziura, a na razie buduję fosę.
Po raz pierwszy w historii Dni Morza w zawodach smoczych łodzi udział wzięli mieszkańcy miasta. Każda osada reprezentowała inną dzielnicę. Ten chiński zwyczaj na stałe już wpisuje się w krajobraz Dni Morza.
Wczoraj mieliśmy trening w godzinach wieczornych. No i dzisiaj już super przygotowani, super wytrenowani, zajęliśmy takie podium, a nie inne.
Turyści i mieszkańcy mogli też sprawdzić się podczas zawodów sportowych, regat zdalnie sterowanych łodzi, czy nauczyć się wiązania węzłów żeglarskich. Każdej nocy można było podziwiać pokazy sztucznych ogni. W pierwszym międzynarodowym festiwalu fajerwerków udział wzięły firmy m.in. z Niemiec czy Kanady. Zwycięzcom nagrodę wręczał prezydent miasta.
Pierwsze miejsce zajęła firma Parente z Włoch.
Grazie mille ancora.
Dziękujemy.
Obchody Dni Morza tradycyjnie już zakończyła parada oldtimerów. Pod żaglami i na silniku wiekowe jednostki pożegnały Szczecin do przyszłego roku.